Po twojej pysznej zupie nie ruszą dupy z klopa.
O nie.
Proszę nie śpiewajcie, dajcie.
A już, a już wiem, że tego, że boty tutaj potrafią też odwalić manianę, szczególnie z niewidzialnymi... O, o. Rip Radziok.
No, a propos, a propos burzy.
Rip Radziok.
Nie.
Ale już jest w lobby. Szybko wrócił.
Ale nie będzie go w kwalach, bo wyrzuciło go zanim rozpoczęła się sesja.
Ach to.
No nie.
Rip Radziok.
Cholipcia.
Sucho.
Choli, cholipcia, cholipcia. Swędzi mnie.
Misiek! Dobra, cóż, wow, surprise, surprise, sucho.
Tro, trochę, tro, trochę humoru musi być na wstępie.
Pytanie. Drugi!
Oszczędzę sobie i przyjadę jeszcze jedno.
No. Dwa, cztery, cztery, dwa.
Nie, bo ja mogę nie zdążyć.
Jak na uszkodzone skrzydło bardzo dobrze.
Który jesteś?
Piąty.
Quiet. Trwa piąty tylko.
Szósty. Cholera.
Nieźle było. Tiger Bravo.
Dzięki.
Ty, Gold, nie z takich opresji się wybiło.
Cztery tysięczne, Jano, cztery tysięczne.
Nie, nie zepsuł tego, jakbym nie zepsuł tego lewego, prawego,
No.
to miałem tam trzy dziesiąte przewagi, co nie? To bym ja poprawił ci o sekundę.
Ja też ostatni sektor zepsułem.
Tak jak jest jeden.
To to jest nazwa tego toru, tak jakbyś zamiast mianki napisał
Hashtag Celsics.
Lomianki. Dobra.
E, dobra, Kubon. E, masz softy, softy medy, tak?
C.
E, na którym e, zjeżdżasz?
Na siódmym, ale... No tak, si- siódme, dziewiąte... Nie, siódme, na siódmym zjeżdżam.
Hmm?
Nie na ósmym.
Nie, na siódmym.
D, d. A no tak.
A potem dziewięć kółek na tych, na drugich softach i dwanaście do końca na medach. Dobra, wszystko gotowe, gotowe.
Mm.
Dobra, hu.
Co wam powiedzieć, panowie?
Your powers are in there somewhere. Just need a little spark to get this party started. Let's do this!
Dobry start. Dobra.
No, super, kurwa.
Nie.
Tylko żeś Tiger przyblokował mnie i Balu.
Ja?
A tam uścisk miałeś po pierwszym zakręcie.
No.
No to troszkę nas przyblokowałeś, sorry.
Ja trochę uciekam wam.
Ale się dotknął, ale się dotknął. Mówiłem. No ja tam straciłem generalnie.
Balu trochę wyleciał.
Nie, nie atakuj mnie, nie atakuj, nie atakuj. Sorry.
No co ty robisz?
Polak pół sekundy na kółko nadrabia. Musimy przyspieszyć albo tego, albo się wyminąć.
Balu poleciał.
Tak.
No to ja wam powiem, że już mam jednego z głowy.
No mamy jednego nowego na głowie.
No właśnie widzę. I to jeszcze przed wami.
A, patrz go.
Z tego co mi się wydaje, to chyba Balo jedzie w tym wyścigu bez trakcji, chyba.
Sorry, musiałem.
Mhm.
szesnastym. Albo siedemnastym.
Dobra.
On się obrócił, stracił skrzydło, a ja się uratowałem. Zjeżdżamy, zjeżdżamy!
Jest safety car.
Restart.
Ale padł ma niedokrzeną tego.
Radziok też.
お前はもう死んでいる。何？
Radziok, ty downie! O, jeszcze spin. Jedźcie wszyscy w cholerę. Super.
No, fajnie, że Polak mi wleciał w dupsko.
Teraz to Grzenia problem, żeby was blokować. <laughs>
Już kurna... Już pianę dostaję za dwami trzema. O, Grzeniu.
No ty który jesteś?
Brawo.
O, ty jesteś tam. O Jezus, ostrzeżenie dostałem na tej prostej. Źle pojechałem.
Grzeniu poleciał.
Co nam się dzisiaj... Aha.
Ja zaraz za tobą też stracę lotkę.
Ło!
No, więc przepraszam jak coś.
Nie atakuję to. Trudno.
Tajnier jest na medach, jakby co.
Dobra, jedź. Nie ma sensu. Kurwa!
Jezu, przepraszam cię.
No to ja trochę, żem tak chuj, umyśl, nieumyślnie tak trochę, kurde.
Nie, dobra, moja wina. Dobra, sorry. Ja nie, Misiek ma.
Ja mam na trzydzieści pięć procent.
Ja mam pięćdziesiąt pięć.
Uuu, no to ładnie.
Tylko że, tylko że ja na nich jadę na, od drugiego okrążenia, nie?
No, ja też.
Ja też.
Wszyscy zjechali na drugim okrążeniu.
Przecież S C było na piątym. Czy na czwartym?
Nie. Ej, he.
Tak.
O, no było. Fuck.
Grzeniu znowu tam leży.
Grzenie Meksykanin.
Eh.
Wreszcie, kurwa.
Jezus, ale się te opony nie trzymają.
Ja zdubluję Grzenia.
Oj, oj, ale mnie rzuciło.
R- Radziok też zjeżdża.
Jedź, jedź, jedź.
Wow! I poleciał Wojtek. Wojtek, znaczy P L Wojtek.
Wojty.
Sorry, Wojtek. Ja Wielkiego.
Safety car.
Serio? Akurat go miałem wyprzedzać.
No ja i tak muszę zjechać, no wywalone.
Przyhamował mi przed gębą i zrobił reset.
Te.
Kurwa! Najpierw orzeł, kurwa wcześniej, później Radziok, a teraz kurwa brake test od Kubicy.
I kurwa zaś lotkę mam jebaną.
Znowu?
Pierdolę, kurwa!
Chociaż jeden z nas zdobędzie punkcik.
Przestrzelę.
Balu to ma problem, widzę, z tym zakrętem. Cały czas.
O, ale świnia. Brawo. Walcz, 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 walcz. Jestem przed nim.
Bardzo dobrze, kurde. Świnia.
Kurwa, co on robi?
A, zarzucił mnie.
Blue flag, blue flag, blue flag.
A i popełnił błąd.
Kto?
Błyskawica.
Polak pole... y, Paweł Wojtek poleciał.
Mało co w siebie nie walnąłem.
Ale dobrze było, ale dobrze było zrobione to. Że musiał wylecieć poza tor.
Czy ja zblokowałem koła, mało, mało co w tego wiana nie walnąłem.
Ale możecie być na... Ktoś z was może być na podium, bo... Tiger ma kary.
Ja mam szóstkę, więc nie mam mowy. Ja na podium. Brawo. Brawo, brawo. Jestem siódmy. dwadzieścia siedem, Boże, co ja z matematyki.
I teraz hasy zdobyły tylko dwa.
Co ja mam za to?
Przeskoczyliśmy hasy.
Ja pierdolę. Ile mieliście do nas straty?
Mhm.
Sześć punktów chyba.
Jebać to, że nas... To jebać to, że przeskoczyli nas.
Kurwa!
Boże.
Orzeł w kwalach, Radziok na T jeden, kurwa jeszcze Kubica. Ja bym mógł dowieść P pięć na spokojnie.
Dobra, panowie, zaraz was wrócę i idę na...
Brawo, Janek, drugie podium. Jesteś lepszy ode mnie.
Tym razem... Ty, Jano! Tym razem ta konferencja będzie nagrywana.
Pozdrowię was wszystkich, oglądajcie.
Tam powiedz coś o naszej strategii współpracy i tak dalej i tak dalej.
Pierdolę, kurwa.
Ja wszystko powiem, panowie.
I powiedz o moim pechu.
Dobra, czym...
E, to nie...
<laughs>
To nieważne.